Witam Was serdecznie. Z tej strony Tomek Szczepanowicki Bartnik. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak wykonuję odkłady pomocnicze. Jest już po lipie, jest nadmiar pszczół i ten nadmiar można wykorzystać do odkładów pomocniczych, które później zasilą nam rodziny produkcyjne. W tym roku wykonam ich około 14 sztuk <clears throat> i dodatkowo jeszcze dorobię kilka ulików weselnych. Mam jeszcze jedną serię matek, mateczników, które jutro się wygryzą i będę miał możliwość je poddać właśnie do tych odkładów. Po co taki odkład? No, przeważnie takie odkłady robię ze względu na pożytki spadziowe. Wywożę około 20-30 rodzin na pożytek spadziowy i po prostu te rodziny się spracują. Długo nie będzie można ich podkarmić, bo spać może być nawet do połowy września. A taki odkład pomocniczy będę mógł rozwinąć na przykład do 6 ramek, zalać go i po prostu już pokarm będzie gotowy. Tylko doleję tam dwie ramki na przykład, bo zimuję na 8 ramkach. Dodatkowo rodziny produkcyjne zostaną wzmocnione o młodą pszczołę, która już będzie gotowa do zimowli. A przede wszystkim odkłady pomocnicze są ważne pod tym względem, że zawsze jakaś rodzina nam wyleci pod względem matki, nie? Jeżeli zgubimy, jeżeli zgnieciemy matkę, coś się z nią stanie, no to taka rodzina będzie wymagała połączenia z inną rodziną. Wtedy robi się nam mega rodzina, która też nie jest za dobra na zimowanie. Ja przeważnie zimuję takie w miarę mocne rodziny. Oczywiście słabe łączę od razu, jeżeli któraś tam będzie miała przerwę w czerwieniu. I taki odkład służy właśnie po to. Co roku <laughs> moi koledzy proszą o matki, bo czasem się okazuje, że faktycznie coś się stanie. Ja mam przeważnie zawsze w rezerwie tych kilka ulików weselnych. No i oczywiście te odkłady. Zabieram się do pracy. Ostatnio jest taki zapiernicz, że nawet nie ma czasu miodu wybrać. Będę musiał w weekend zrobić miodobranie. Sprawdzałem miodnie, lipa troszkę pokazała. Dobra, wyciągnąłem pierwszą ramkę z brzegu. Jest mateczka. Odłożę ją na razie do odkładówki.
Oczywiście wybieram mocniejsze rodziny do robienia odkładów, żeby jeszcze spokojnie się rozwinęły do nawłoci. U mnie nawłoć przeważnie około 10 września kwitnie. Ta taka późniejsza, która daje pożytek. Wcześniej oczywiście coś tam kwitnie, ale to ta akurat jest bardziej na pyłek. Zabieram takie starsze ramki, żeby jeszcze pszczoły coś odbudowały. Tu jest akurat taka ramka, 20. I tutaj widzę, że pszczoły się już wygryzają, więc taka ramka trafi do odkładówki. Tu jest kolejna ramka z czerwiem krytym. Praktycznie deska, ale ją zostawię. Tutaj jest tegoroczna ramka odbudowana, ale tu jest sporo czerwiu otwartego, więc taką ramkę nie wezmę. Tutaj jest też większość czerwiu otwartego. Myślę, że tutaj na bocznej ramce może być troszkę pierzgi. Tu jest też nowa ramka tegoroczna. Też się tu czerw wygryzł. No akurat ta ramka no to ma pozostałości po czerwiu. I jest troszkę pierzgi, więc taką ramkę z brodą zabieram do odkładu. Ramka z mateczką wraca tutaj, gdzie była, jako osłonowa. I teraz tak, trzy ramki zostawiam. Tu wstawiam węzę, bo jeżeli dałbym ją na skraj, to pszczoły by ją odbudowały i prawdopodobnie wniosłyby w nią pierzgę, a mi zależy, żeby matka ją jeszcze przeczerwiła. Tutaj też odsuwam trzy rameczki. I tu akurat się czerw wygryza i wkładam tutaj pomiędzy ten czerw. Dobra. Z miodni dosypię troszkę pszczoły.
Bo część pszczół z rodni, mimo że wywieziemy, może odlecieć i nalecieć inne ule produkcyjne na innym pasieczysku. Ładny, taki troszeczkę ciemniejszy miód lipowy sklepią. Tu akurat jest troszkę mniej pszczoły, weźmiemy z tego górnego korpusu. No jak widzieliście, jest kilka ramek praktycznie całkowicie zaczerwionych. Jak ta pszczoła się wygryzie, no to też musi się gdzieś pomieścić. A ja przy okazji zagospodaruję tą pszczołę. Jeżeli nawet nie wykorzystam odkładów, to mogę dwa na przykład połączyć ze sobą i będzie rodzina produkcyjna. Powinno wystarczyć. Odkłady i uliki weselne wykonane. W ostateczności zrobiłem 10 odkładów. Nie chciałem już osłabiać rodzin, żeby spokojnie przygotowały się do nawłoci i żeby wykarmiły zimową pszczołę. W środę 14 lipca wykonałem odkłady. W czwartek 15 lipca poddałem matki w matecznikach. Dzisiaj jest sobota, 17 lipiec. Sprawdzałem, wszystkie matki ładnie się wygryzły. Chodzą po plastrach. Uliki weselne wykonałem z jednej ramki czerwiu z pokarmem. Tam było, akurat miałem dwie rodziny, w których zapomniałem dać kraty i matka rozczerwiła się też w połówkach. I takie połówki powyciągałem po jednej ramce z czerwiem i z pokarmem. Dołożyłem jedną ramkę suszu. Strzepałem pszczoły z miodni od rodzin, z których nie robiłem odkłady. Nie pokazałem, jak wykonuję uliki weselne, bo w sumie pokazałem to w filmie o odkładach. Niedawno wykonywałem taki film. W prawym górnym rogu zobaczycie odnośnik do tego filmu. Na końcu tego filmu również dam odnośnik. Także nie chcę się powtarzać, żeby te filmy nie były też zbyt długie. I takim sposobem mam 8 ulików weselnych. Tutaj na tym pasieczysku mam 7. Na drugim pasieczysku mam jeden ulik i 4 odkłady.
I taki ulik spokojnie rozwinie się do 6 ramek i później będę mógł nim zasilić albo rodzinę produkcyjną, albo po prostu połączyć je ze sobą. Ważne, żebym miał po prostu matki zapasowe, które w razie W, jeżeli by się coś stało z matką, czy nawet bym sam zgniótł, czy chciałyby pszczoły ją wymienić, to będę mógł poddać w mateczniku sztucznym i taka rodzinka dalej będzie się rozwijać z młodą matką. Zachęcam Was do wykonywania takich odkładów pomocniczych czy ulików weselnych jeszcze, żeby unasienniły się matki, żebyście mieli je w zapasie. W razie W zawsze możecie albo połączyć odkłady ze sobą i przezimować taką matkę, albo po prostu ją sprzedać komuś, bo jednak na jesień to jest popyt na matki unasiennione, bo różnie to bywa. No a bez matki wiadomo, że taka rodzina albo będzie szła do połączenia, albo tylko ratuje ją unasieniona matka. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, cześć.